To jest tylko jeden z elementów, bo ten egzamin tak naprawdę realnie, powiedzcie Państwo, on nie ma żadnego znaczenia. I tego nikt nie chce zrozumieć.
Żadnego przełożenia.
Żadnego przełożenia na nich.
Dla dzieci.
W naszych realiach już no nie ma żadnego.
Dla dzieci. Żadne stres już nie mają.
Dlatego my tak się nie przykładaliśmy, że egzamin jest na pierwszym miejscu. Ważniejsza jest całość pracy z uczniem i przygotowanie go jako człowieka. I teraz to jest jedna rzecz, a druga. Proszę Państwa, bo jak jest tak źle, to dlaczego jest dobrze? Ja tak powiem. Jest taka klasa, druga, uczę tam akurat. I tam mamy czwórkę uczniów, przyszło nas z Bujaka. Proszę Państwa, ja bym tak powiedział, mamy dzieci przychodzą z gminy Kazanów, dzieci przychodzą nawet teraz z Osin do nas dojeżdża, nie poszła do Wierzbicy, no ale mamy sporą grupę z Bujaka, które nie idą do Skaryszewa. I jest cztery osoby, dobre, dobre osoby, ja tam uczę. I ja tak z nimi lubię nieraz porozmawiać i tak pytam, mówię, Weronka, powiedz mi Weronka, dlaczego wy do nas przychodzicie? Bo nie, bo najpierw rozmawiam, słuchaj, a może byśmy tak autobus wysłali, może tam te więcej dzieci byśmy wzięli, pod Zalesie byśmy tam waszych kolegów, tam jeszcze był waszego rocznika i tak ją podbieram, no bo chciałbym, żeby tych dzieci było więcej, bo też mamy problemy. I tak sobie rozmawiamy, ona mówi, proszę pana, nie, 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 nie. Ja mówię, no to dlaczego wy przyszliście czwórka, a pozostali nie przyjdą? Nie ma nawet pan po co zaczynać. A ona mówi tak, proszę pana, do Iłży to przyszli tylko ci, którym zależy na nauce. Pozostali poszli do Skaryszewa. Niech pan nawet nie myśli, że oni tu przyjdą. W tamtym roku z Bujaka na przykład taka Kasia Durek też była. Dlaczego nie poszła do Skaryszewa? Złota Księga, finalistka i tak dalej. Mówi, po co? Przecież dalej ma do nas dojeżdżać. Przyjeżdżają, najlepsi przyjeżdżają jednak.
Ale program naprawczy jest potrzebny.
Jest, ja nie mówię, że nie.
No, bo tak rozumiem, że wszystko dobrze.
Ale proszę Państwa, to nie jest tak, że nie mamy się czego wstydzić, bo dlaczego wybierają naszą szkołę?
Bo Skaryszew jest jeszcze gorszy.
Ale wyniki ma lepsze egzaminu, proszę Pana.
Ale to nas nie dotyczy.
Tak, panie dyrektorze, zgadza się. Ja wiem, że konkurencja na rynku jest zawsze wskazana. Jesteśmy w małym miejscu i jest jedno gimnazjum. Gdyby były, przepraszam, gdyby
Ale ma pan wrażenie, że coś jest nie tak.